Najpierw dużo odsetek ludzi musi zbankrutować. Zabieranie pracy, zawodów i związek z tym, że będzie miał właśnie ta sztuczna inteligencja będzie zabierała te zawody ludziom, to nie stanie się od tak cywilizacyjnie, że po prostu zaczniemy tracić tą pracę, zwłaszcza wiele zawodów ambitnych zacznie tracić tą pracę. Ja mam wrażenie, że najpierw nastąpi krach, który pozbawi bardzo wielu ludzi ze średniej klasy, ale też z wyższej klasy ekonomicznej, pozbawi kapitału.